Udrażnianie głowicy Brother dcp J100. Pokażemy, jak odróżnić z opcji menu drukarki, wyczyścić głowicę. Wchodzimy w menu. Tutaj mamy akurat nie polskie menu, więc Ink, Atrament. OK, teraz wchodzimy cleaning, czyli czyszczenie. OK. Drukarka nam pyta, czy mamy black, czarny wyczyścić, czy kolory, czy następną opcję strzałka w dół wszystko. I na przykład dajemy OK wszystko i drukarka czyści nam wszystkie kolory, wszystkie dysze w głowicy. Każdy kolor. Jak mamy zapchany czarny, czyścimy sobie tylko czarny. Jak kolory, możemy same kolory bez czarnego, ewentualnie wszystko, tak jak w naszym wypadku daliśmy, żeby wyczyściła wszystko. Za chwilę drukarka sobie wyczyści głowicę i zapyta, czy wydrukować test druku.
Drukarka skończyła teraz czyszczenie. Teraz wchodzimy sobie w menu. Ink, czyli dalej atrament OK. Test print, test druku. OK i start. Jeszcze raz OK i start. Teraz drukarka nam wydrukuje wzór testu. I widzimy, że tutaj na przykład kolor czerwony źle drukuje. Będziemy teraz musieli tą głowicę wyczyścić. Wyczyścić głowicę. To już można znaleźć na innym filmiku, również na naszym kanale, jak wyczyścić taką głowicę zestawem do udrażniania, żeby ten wydruk był dobry i żeby drukarka drukowała poprawnie. Dziękuję.